Moja droga, przychodzę dziś do ciebie z kolejnym pytaniem, może nawet nieco zaskakującym. Czyje życie chcesz poprawić i jak chcesz to zrobić? I mam do tego opowieść. Kiedy zadałem jej to pytanie, spojrzała na mnie z wyrazem twarzy, który od razu powiedział mi, że jeszcze nigdy w ten sposób o tym nie myślała. Możliwe, że w głowie miała listę własnych celów i problemów do rozwiązania, codzienne zmartwienia, pragnienia, plany, ale to pytanie, które wymagało spojrzenia poza siebie, wyraźnie ją zaskoczyło. Przez chwilę milczała, jakby próbowała uchwycić znaczenie tych słów, zrozumieć, co to dla niej znaczy. Nigdy wcześniej o tym nie myślałam, przyznała w końcu, marszcząc brwi. W sensie chcę być pomocna, chcę być dobrym człowiekiem, ale czyje życie chcę naprawdę poprawić? Nie wiem. Czy to nie jest zbyt wielka odpowiedzialność? Jej pytanie zawierało więcej niż mogłaby przypuszczać. Wielu z nas unika takich tematów, bo pomaganie innym kojarzy się nam z czymś monumentalnym, jakby przyjęcie na siebie ciężaru cudzego świata. Ale pomoc to nie zawsze wielkie gesty. Czasami to coś prostego, coś, co zmienia czyjś dzień, tydzień, a może nawet życie, ale w sposób subtelny, nienachalny. Nie chodzi o wielką odpowiedzialność, powiedziałem delikatnie, próbując złagodzić jej obawy. Nie musisz zmieniać całego świata jednej osoby. Czasami wystarczy mały gest, coś, co pomoże komuś poczuć, że nie jest sam. To może być ktoś, kogo znasz, albo ktoś zupełnie obcy. Ale pytanie brzmi, kogo nosisz w sercu? Komu mogłabyś pomóc, gdybyś tylko chciała? Na te słowa jej spojrzenie się nieco zmieniło. Jej oczy zwróciły się w dół, jakby szukała odpowiedzi gdzieś w sobie. Przez chwilę była cicha, a ja wiedziałem i czułem, że coś w niej dojrzewa. Jakby powoli dochodziła do wniosku, że to pytanie, choć trudne, otwiera przed nią drzwi do czegoś większego niż tylko jej własne życie. Myślę, że to mogłaby być moja mama, powiedziała nagle, a jej głos brzmiał nieco bardziej miękko. Ona zawsze tak dużo robi dla wszystkich, dla mnie, dla mojego rodzeństwa, dla całej rodziny, ale nigdy nie mówi, że czegoś jej brakuje. Wydaje mi się, że po prostu nauczyła się to ukrywać, a my wszyscy, no cóż, przyzwyczailiśmy się do tego, że ona zawsze daje radę. Myślisz, że mogłabym pomóc jej, nie wchodząc zbyt głęboko w jej życie?
Jej pytanie było mądre, a intencje szczere. Pomaganie komuś, kogo kochamy, może być skomplikowane. Łatwo jest bowiem przekroczyć granicę między wspieraniem a próbą narzucania się czy też kogoś kontrolowania. Ale widziałem w niej gotowość do działania z czułością, nie z chęcią narzucania się. Może zacząć od czegoś prostego, powiedziałem. Zamiast pytać, jak możesz jej pomóc, bo wiesz, ona pewnie powie, że niczego nie potrzebuje. Spróbuj zauważyć, co mogłabyś zrobić bez pytania. Może zrób dla niej coś, co odciąży ją chociaż na chwilę. Może zaproponuj wspólne wyjście na spacer albo na kawę, żeby mogła się na chwilę zatrzymać. Czasami pomoc nie musi być wielkim gestem. Czasami to po prostu bycie obecnym, dostrzeżenie kogoś, kto jest dla nas ważny. Przytaknęła, jakby właśnie o tym myślała. Może masz rację, może to właśnie to. Często myślę, że ona nie potrzebuje pomocy, bo zawsze wygląda, jakby wszystko miała pod kontrolą. Ale wiesz, może nawet taki drobiazg, jak zrobienie czegoś zamiast niej, to już coś. Na przykład ugotowanie obiadu w niedzielę, zamiast zakładać, że ona to zrobi. Jej głos był pełen nadziei, a ja widziałem, że zaczyna dostrzegać, jak wiele może dać nawet w tak prostych gestach. To doskonały początek, powiedziałem. Ale pamiętaj, że poprawienie czyjegoś życia to nie tylko konkretne działania. To także twoja energia, twoja obecność, to sposób, w jaki sprawiasz, że ktoś czuje się widziany i doceniony. A co jeśli to nie wystarczy? Zapytała, a w jej oczach pojawiło się coś na kształt obawy. Co jeśli to, co zrobię, nie zmieni niczego na lepsze? Uśmiechnąłem się delikatnie. Nie chodzi o to, żeby od razu zmieniać życie kogoś w sposób widoczny. Chodzi o to, żeby być katalizatorem, żeby dać komuś choćby chwilę oddechu, poczucie, że nie jest sam. Nie mierz swojej pomocy wielkością efektów. Mierz ją intencją i sercem, które w to wkładasz. Czasami najmniejsze gesty przynoszą największe zmiany. Jej twarz złagodniała, jakby to, co powiedziałem, dało jej poczucie spokoju. Więc myślisz, że mogę zacząć od tych małych rzeczy? Zapytała ponownie. Absolutnie, odpowiedziałem. Z małych rzeczy rodzą się wielkie zmiany, a pomaganie komuś, kogo kochasz, jest najpiękniejszym sposobem, by uczynić czyjeś życie lepszym. Kiedy wychodziła, widziałem w niej coś nowego, coś, co przypominało ziarno, które dopiero zaczęło kiełkować. Wiedziałem, że jej działania, choć może skromne, będą miały ogromną wartość. Bo prawdziwa pomoc nie polega na wielkich gestach, ale na małych, świadomych decyzjach, które sprawiają, że świat jednej osoby staje się odrobinę lepszy.
Kilka tygodni później wróciła. Tym razem, kiedy usiadła naprzeciwko mnie, jej twarz wyglądała inaczej, spokojniej, jakby coś w niej się poukładało. Nie było już tego wahania, które widziałem wcześniej, ani niepewności, które odbija się w jej spojrzeniu. Zamiast tego dostrzegłem coś, co można by nazwać cichą pewnością siebie, jakby znalazła swoje miejsce w tym procesie pomagania innym. Zaczęłam od małych rzeczy, powiedziała, nie czekając nawet na moje pytanie. Jej głos był spokojny, ale też pełen wewnętrznego żaru. Tak jak mówiłeś. Nie pytałam, co mogę zrobić, po prostu zrobiłam. Jednej niedzieli ugotowałam obiad. Moja mama była zaskoczona. Próbowała zaprotestować, powiedzieć, że sama sobie poradzi, ale potem, kiedy usiedliśmy do stołu, widziałem, widziałam, że była naprawdę wdzięczna. Widziałam to w jej oczach, nawet jeśli nie powiedziała tego na głos. Przerwała na chwilę, jakby wracała myślami do tamtego momentu, a na jej twarzy pojawił się delikatny uśmiech. Ale to nie wszystko, dodała. Zaczęłam częściej do niej dzwonić, tak po prostu, żeby porozmawiać. Nie żeby o coś prosić, nie żeby załatwiać jakąś sprawę, po prostu, żeby zapytać, jak się czuje, co u niej słychać. Wiesz, przez te rozmowy odkryłam coś, czego wcześniej nie wiedziałam. Zawsze myślałam, że moja mama jest silna, że niczego jej nie brakuje, że w tych rozmowach, a w tych rozmowach zaczęłam dostrzegać, że ona też czasami czuje się zmęczona, że potrzebuje kogoś, kto ją wysłucha, kto po prostu będzie obok niej. Słuchałem jej uważnie, a w mojej głowie układała się myśl. Ona zrozumiała coś, co dla wielu ludzi pozostaje tajemnicą przez całe życie. Zrozumiała, że pomaganie to nie tylko działanie, to także obecność, słuchanie i to, co najważniejsze, zauważenie. Wiesz, co jest najpiękniejsze, kontynuowała? Te małe rzeczy, które zaczęłam robić, zaczęły coś zmieniać między nami. Wcześniej miałam wrażenie, że nasza relacja jest, no wiesz, taka powierzchowna. Jakbym tylko wymieniała się informacjami o tym, co trzeba załatwić, co kupić, co zrobić. A teraz? Teraz czuję, że rozmawiam z nią naprawdę, że ją widzę, a ona widzi mnie. To, co mówiła, było dowodem na to, jak głęboki wpływ mogą mieć nawet najmniejsze gesty, jeśli są szczere i płyną z serca. Jej historia jest przypomnieniem, że pomaganie innym nie musi być spektakularne, żeby miało znaczenie. Czasem wystarczy być obecnym, uważnym, otwartym.
Ale wiesz, co mnie zaskoczyło? Zapytała nagle, a w jej głosie pojawiła się nuta ekscytacji. To, że zaczynając od pomocy mojej mamie, zaczęłam dostrzegać innych ludzi wokół siebie. Sąsiadkę, która zawsze wyglądała na zmęczoną, bo biega między pracą a dwójką dzieci. Koleżankę z pracy, która wydaje się tak silna, czasami widzę w jej oczach, że potrzebuje wsparcia. Nawet dziewczynę z kiosku, która zawsze wydaje mi resztę z uśmiechem, ale nigdy nie zatrzymuję się, żeby zamienić z nią choćby jedno słowo więcej. Jej oczy błyszczały, a ja y, widziałem, jak ten proces otworzył przed nią zupełnie nową perspektywę. To, co zaczęło się od jednej osoby, jej mamy, zaczęło promieniować na innych. Jakby pomaganie jednej osobie było zaraźliwe, jakby rozbudzało w niej chęć, by robić więcej i dostrzegać więcej. Nie chodzi o to, że teraz będę ratować cały świat, dodała z, z uśmiechem. Jakby chciała podkreślić, że nie zamierza przesadzić, ale czuję, że mogę robić małe rzeczy, które mają znaczenie. I wiesz, to daje mi poczucie, że moje życie ma większy sens. To, co powiedziała, było prawdziwe. Kiedy wybieramy, by pomóc komuś innemu, by poprawić czyjeś życie, w rzeczywistości poprawiamy też własne. Stajemy się bardziej obecni, bardziej świadomi, bardziej otwarci. Zaczynamy dostrzegać, jak nasze małe gesty łączą się z innymi, jak budują mosty, których wcześniej nie widzieliśmy. Masz rację, powiedziałem. Pomagając innym, odnajdujemy coś w sobie. Czasem jest to poczucie sensu, czasem wdzięczność za to, co mamy, a czasem to po prostu radość z bycia częścią czegoś większego. Wiedziałem, że jej podróż dopiero się zaczyna, ale wiedziałem też, że ta podróż już coś w niej zmieniło. I widziałem, że te zmiany będą się rozprzestrzeniać krok po kroku od osoby do osoby, bo tak właśnie działa dobro. Jak fala, która zaczyna się od jednego małego gestu, ale z czasem dociera do miejsc, których nawet się nie spodziewaliśmy. A ty, czyje życie chcesz poprawić i jak chcesz to zrobić? Jeśli to nagranie ma dla ciebie wartość, skomentuj, polub i udostępnij. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie, pozdrawiam, miłość w tobie.